Hejo, hejo, widzowie. Idziemy do kocia, może wróci.
Zniżka na karnet w siłowni.
O, już go nie ma.
Co?
A, tu jesteś, siema.
No siema.
Bu, bu.
A! Dobra, nara.
Idę odsłonić. Jest ciemno, gdzie idziesz?
Na siłowni wykupić nowy karnet, bo mi się skończył.
Okej.
Pa.
Bieremy loada, widzowie. Bimber.
Ciekawe, na ile wejść, bo jest zniżka na 20.
Nie no, znowu to samo. O, dobra.
Uhu!
Myślałem, widzowie, że drzwi nie mogę. O, tutaj postawiłem deskę, mam deskę. I fu! Teraz tak, tak i siu! Teraz pierwsza osobówka i siu! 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 Do pracy. Mogłem pojechać pociągiem. Co? Jakiś gościu się na mnie gapi. Dzień dobry. O, nie ma nikogo. Dzwonimy do szefa Fufa.
Halo.
Dzień dobry. Szefie, to którą masz zmianę?
Dobry. E? A, no.
Dobra. Dobra, jestem widzą wiedzy. Halo, szefie.
Halo.
To którą mam tą zmianę?
Pomożesz? No na szóstą, ale pomożesz? Bo utknąłem motorem.
A gdzie utknąłeś?
W swojej pracy.
Szefie, głośniej, bo cię nie słyszę w ogóle.
Jakieś dzieci gadają w tle.
Ale to ty, szefie.
No wiem, żeby gadać głośniej, ale mnie nie słychać, bo dzieci gadają w tle. Słychać?
Nie.
A, no pomożesz?
Dobra, widzowie, już jestem z powrotem.
Ui.
Dobra, to od piątej zaczynam pracę? Czy od szóstej?
Od szóstej.
Pip. Zapomniałem się rozłączyć. No, czyli godzina. Widzowie. La, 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 la. A w sumie? A w sumie? Nie, w sumie? Nie, w sumie tak. No, w sumie tak.
Ja dzisiaj chcę rozdawać pizzy. Chcę wozić, dzwonię do szefa.
Halo.
Halo, szefie, mogę dzisiaj rozdawać?
Od 9:00.
Fu. To okej.
To pa.
Pip. Ale kupa. Widzowie, ale kupa. Bo, o nie! O, dobra, już.
Bu, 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 bu.
Dobra, to. Jest szósta. Czekamy. Żadnego... Ich pogięło? Dobry!
Dzień dobry, ja tu szybkie zamówienie.
Szefie?
Nie.
A, dobra.
Podobny jestem.
Brat. Bliźniak.
Tak, dokładnie.
No.
Nie, no dokładnie, jestem jego bratem ze Stanów.
Co? No to co dla pana?
Wracam do Stanów.
No.
A, no dla mnie tak. Ja to, Brooks Dinner, hot doga i parówkę. <laughs> No ale że nie, że zamiast kabanosa chcę parówkę do hot doga.
Dobrze, czyli na wynos Brooks Dinner chce pan.
Tak.
Dobrze.
Dziękuję.
No a to się należy złoty 80.
A hot dog?
Jest, zaraz panu dam. 82 złote.
Okej.
Proszę, hot dog.
Dziękuję, hot dog.
Do widzenia.
Do widzenia. Przyleję twojemu szefowi blikiem.
A?
Bo nie zapłaciłem.
A! No, Sigma. Widzowie.
Pa. Co oni tu wybudowali?
Debil. Dobra. Zaraz 9:00, więc będziemy mogli rozdawać pierogi. Znaczy jedzenie. Dobrze. Dobrze. Dobra, czekajcie widzowie, chwila przerwy. Ja miałem dać szczęśliwy burger, chyba tak mi szef mówił, tylko zobaczymy w telefonie, czy da się dzwonić. Nie, nie to. Dostawa burgerów. No to dobrze mam. Chyba. Albo nie? O, mam. Mam.
Mam. Chyba to. Czekamy na zamówienia.
Trrr, trrr, trrr.
Halo? Halo?
Halo.
O, dzień dobry, no.
Dzień dobry. Ja poproszę pizzę.
Dla pana? Gdzie?
Dużą. 4 sery.
Dobrze.
Wysyłam lokalizację.
Dobrze. Kolejny telefon. Halo, co dla pana?
Dla mnie burgera pod dom. 24.
Dobrze. Dobra, lecimy. Mamy jego lokalizację też, on jest obok szpitala. O, dzień dobry, to dla pana ta pizza.
Tak, dla mnie.
32 zł.
Dobra, proszę, kartą mogę?
Nie.
A, nie wziął pan ze sobą smyka myka?
Nie.
Może być zbliżeniowo?
<laughs> Musi pan dać pieniądze.
A, dobra.
Gotówkę.
Myka, myka.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Lecimy tam, duży burger. Nie, to nie jest szpital, to jest na przystanku. Nie, to jest... Dobra. To tutaj jest. Dzień dobry. Dla pana duży burger. 32 zł.
Dobrze.
Do widzenia. A na Sigma. Dzwonię, lecimy do... I lecimy z powrotem i czekamy na kolejne zamówienie. I przy okazji będę gotował. Halo?
Halo. No, o, cześć. Przywieziesz mi pizzę?
Jaką?
Margaritę średnią.
Może być... A zapłacisz jeszcze, bo sobie wezmę.
No dobra, to zapłacę.
To dwie wezmę.
No to weź dwie. Dobra, dzięki.
Dobra, smażymy pip.
Nara.
Smażymy. La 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 la. Dobra, już lecimy. A pod nasz dom, bo to kocio dzwonił. Ło! A właśnie widzowie, to co do tych treningów, to nie chodzę, bo nie płaciłem.
I to pizza. A tu.
Dzień dobry, tutaj pizzy dwie, proszę.
Dzięki.
64 zł.
Przejedź mi no. No nie, dobra.
Dać gotówkę. Dzięki. Nara.
A Sigma, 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 Sigma.
Dobra, wracamy.
Jezus.
No głośno. Jak pasikonik, hop, hop, hop. Tak skakać chcemy, hop, hop, hop. Naprzód, hop, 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 hop. O, ktoś tam hotel wynajął. Tak skakać. Ło!
Lagi, o, lagi, o. Halo?
Halo.
Dzień dobry, co dla pana?
Dzień dobry. No ja poproszę dużą pizzę i dużego burgera.
Dobrze, już się robi, za 5 minut będzie.
Cheeseburgera. Dobrze.
Dużą pizzę i cheeseburgera. Dobra, gotowe. Jedziemy. Puk, puk, puk. Ding dong.
Halo, a dzień dobry.
Pizza i burger 49 zł.
Dziękuję. Ile będzie? Dobrze.
Dziękuję. Miłego dnia.
Miłego dnia.
Ama Sigma. Dobra, czekajcie widzowie. Czekamy na kolejny, bo pogotujemy i zadzwonię do szefa w drodze, kiedy dostanę zamówienie, to zadzwonię do szefa, kiedy kończę. Bo już jest 12. Niedziela, szybko już. Halo?
Halo.
Co dla pana?
No, dla mnie tak. Dla mnie będzie frytki, burger, cola, pizza, średnia.
Tak, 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 tak. <laughs> Dobra, średnia. Nie mamy takiego.
No to duża pizza, 4 sery.
No.
Ten zestaw, co mówiłem, burger, frytki i cola.
No.
Duża cola z lodem, zimna.
No. No. No.
Tak.
Coś jeszcze?
Tak, chwila. A, stek średnio wysmażony. I dwa hot dogi.
Dobrze. Dobrze.
I tacosy.
Dobrze. Wszystko?
Tak.
Pip.
A, wyślę lokalizację. A, czekaj, muszę zadzwonić jeszcze raz.
Dzwonię do niego jeszcze raz, widzowie. O, halo?
Halo, no. Wyślę ci lokalizację.
Dobrze. Śmieszny gość. Jedziemy. Gdzie to jest? A tam. Nie.
Pum, pum, pum.
To wysłał mi tą lokalizację. O, wysłał teraz. Wysłało się. Ła! Dobra, mam dużo rzeczy w tym bagażniku. Na desce.
Idziemy go przestraszyć, widzowie. Bu! O! Dla pana! Halo.
Ile auto parkuje?
Uzależniony od niebieskiego.
Widziałeś? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak, proszę.
To 290 zł.
Mogę kartą? Bo nie mam wybrane.
Może mi pan dać tutaj na blik.
Okej.
No.
Dobra, wpisuję.
Pip. Przeszło.
Dobrze, dziękuję.
To pana zamówienie.
Do widzenia.
Wszystko już dałem.
Dziękuję.
Do widzenia.
A pan mi jeszcze nie dał pizzy. I hot dogów. I tacosów.
Dałem panu wszystko.
Nie, dał mi pan burgera, cola i frytki.
Proszę, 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 proszę.
Dziękuję.
Do widzenia.
O. Ale duży ten dom.
Dobra, dzwonimy do szefa.
No, halo.
Halo, szefie, kiedy kończę?
A, no tak. No tak. O szóstej. No.
Halo?
Chwila, teraz będzie trzecia. To o czwartej.
O Boże, dobrze. A będę mógł dzisiaj wypłatę?
No, jak przyjedziesz pod mój dom.
A gdzie pan mieszka?
Ale to później ci powiem lokalizację.
Mhm, dobrze.
Ale Sigma, Sigma. A, pip.
To pip. Czekamy na zamówienie, widzowie. Widzą. I czekam. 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 Czekam, czekam, czekam. No ja. Ktoś jeszcze pracuje w tym mieście? Nie, tylko ja. O, halo.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co dla pana?
Ja poproszę burgera.
Dobrze. Wyśle pan mi lokalizację?
Tak, już wysyłam.
Dobrze.
No?
Tak, jadę.
Dobra. Pip.
Dzień dobry. Halo! Czemu pan ucieka? Dzień dobry. Burger.
Dzień dobry. Tak, dla mnie.
16 zł.
Dziękuję, nie mam. Chwila, do banku pojadę. Chodź pan ze mną.
Ale metrem do banku?
Nie.
A ja się do pracy spieszę. Do widzenia. Ja zapłacę.
Nie.
Ja sobie zapłacę, bo się boję, że mnie porwie. O, kolejne zamówienie. Co dla pana?
O, tak, dla mnie frytki.
Mam burgera.
Ja chcę frytki.
A ja mam burgera.
A ja chcę frytki.
To proszę poczekać.
No to do widzenia.
Może być pizza?
Nie, chcę frytki.
To se tu ugotuję. Mam frytki.
A, to dzięki.
Proszę.
Ile będzie?
2 złote. Żartowałem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To dla pana.
Dla mnie.
Może być burger?
Tak.
Za 2 złote. Tanio. Proszę.
Chcę burgera.
Do widzenia, dziękuję. Miłego dnia.
Dziękuję.
Dobra, kończę pracę. Czy tam o 6 kończyłem? Nie, dobra. To ja jadę. A idzie tu. Dzwonię do szefa. <laughs> Halo.
Halo.
Dzień dobry.
Ja chcę zamówić burgera.
Już się robi. Mamy zapas duży. Ja, uwaga! O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę.
Dziękuję.
20 zł.
Ile?
<laughs> 2 złote. Dziękuję. Miłego dnia.
Dziękuję.
Dzwonimy do szefa.
Co?
Halo, szefie, gdzie pan mieszka, bo po wypłatę miałem jechać.
A, gdzie mieszkam?
Mhm.
Czekaj. No, już ci wysyłam lokalizację.
Jechać już?
No, przed chwilą odkupiłem dom od jakiegoś ziomka z mikrofonem w mordzie.
Dobra. Dobrze, dobrze, jadę.
Ale... No dobra.
Coś gadał tam. Się rozłączyłem. Ładny ten dom. Kiedyś będę miał taki, widzowie. O, dzień dobry, szefie, to ja. A tutaj
Gdzie on jest? Au. O, cześć.
Dzień dobry.
No, masz wypłatę.
Ile?
4.
Złote?
<laughs> Nie.
Ile?
Powiedz sobie. Tysiące.
Milionów?
Tysiące, powiedziałem.
A, dziękuję, dziękuję. Miłego dnia.
A, i w tej pracy nie będziesz miał takiego domu.
Tej pracy?
W tej, gdzie pracujesz.
Wiem. Do widzenia.
Do widzenia.
Kiedy awans dostanę, widzowie, bo nikt mnie nie zmienia.
Go, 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 go.
I teraz 180. Łamuję nogi. Idziemy auto kupić, może nas stać. Fioletowe. Mamy ponad 8 koła, widzowie. Specjalnie na tą okazję.
O.
Czekajcie. O. Ja idę, może uda się kupić 8000 za takie auto. Dzień dobry.
Chwila, jestem na przerwie.
Co to? O, dzień dobry. Widzowie, odwiedzamy. O, idzie ktoś? Dobra, o, dzień dobry. O, to pan!
Dzień dobry.
Pan burgera zamawiał.
Tak, jakie pan chce auto? Takie?
Jest jakiś za 8000?
Taki pierdek? Chwila, mamy zniżkę.
Motor albo auto. Za 8000.
Na motor pana nie.
Dobrze.
Na to panu stać?
Mhm.
109,
Mhm.
ponieważ ma nitro do ładowania. A to może być
Ile?
7. Nie ma nitra i jeździ maksymalnie 150.
Dobrze, proszę. Ile?
No.
7000?
Tak.
Dobrze, proszę. A papiery?
Dziękuję. A, papiery.
A to pan... Ile? Tak. A papiery?
Tu podpisze pan.
Podpisuję.
Dobrze, dziękuję.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Na zewnątrz stoi auto.
Dobrze. Widzowie.
O, dzień dobry, pan chce kupić Lamborghini. Dobrze. Proszę.
100, 105.
Co?
To auto tyle kosztowało. Szpierdek. 150 mówił, że jeździ. Czas wypróbować. Czy ciekawe, czy jedzie. Uwaga. Czekajcie, widzowie.
Trzeba popchać, żeby ruszył.
No chyba pana pogięło.
Nie no, żartuję.
Nie no.
Samsung Galaxy.
On mi się rozerwał.
Samsung Galaxy.
Oj, nie to.